Jesteśmy w Łańcucie. Brama główna. I udajemy się do kasy zakupić bilet. Ale to piękne.
No tego taki sam robię.
Ozdobioną złoconymi listwami z tak zwanym rokajem. Rokaj ma często dość skomplikowany kształt, przypominający czy to małżowinę, czy... Musimy pamiętać, że w takim arystokratycznym domu jak ten służba była bardzo liczna. Bez niej nie można sobie było wyobrazić funkcjonowania.
Jesteśmy w korytarzu drugim północnym. Korytarz taki wystrój, jaki Państwo widzą, uzyskał w okresie międzywojennym. Obydwa piętra połączone są schodami, które umożliwiały garderobianej sprawne. To tak zwany salon kawalerski XX wieku, w trakcie modernizacji pałacu zleconej przez ówczesnych jego właścicieli Elżbietę i Romana. W budowli założono też instalację ogrodu z kaligrafią Henryka
Nie, to są te schody właśnie, garderobiana antresola do
Dressing room.
Maria Leo.
ubieralni. Tam jest na dole, jeżeli idzie pan na pierwszym piętrze, będzie antresola.
Eleganckie wanny, umywalki. Kontynentu był francuski cesarz Napoleon. Pięknie prezentuje się też podłoga wykonana z jasnego jesionu. Wzór w postaci zachodzących na siebie okręgów to intarsja z czarnego drewna. Skierujmy się teraz tam. Proszę sobie wyobrazić, że tafle te mają ponad 100 lat. Być może zwrócili Państwo uwagę na zdobiące gdzieniegdzie ściany i sufit ornamenty nawiązujące. Odtworzone zaś zostały prysznice z armaturą, biczami wodnymi i też kąpieliska, a także poidełka i obwody źródlane. Z kąpieliska prowadzi troje drzwi. Pierwsze do toalety, drugie do łaźni w typie niemieckim zwanej parną z kamiennymi ławami. Trzecie do łaźni rzymskiej, gdzie używano suchego, gorącego powietrza. Nad kąpiącymi się i zażywającymi.
Zatrzymać przed tymi czterema obrazami, przed oknem.
Proszę przystanąć i rozejrzeć się dokoła. Jesteśmy w korytarzu białym. Korytarz zawdzięcza swą nazwę kolorystyce ścian. Mieścił on niegdyś galerię portretów przodków właścicieli. Obecny wygląd otrzymał w końcu XIX wieku. Na ścianach wiszą głównie portrety przedstawicieli polskich rodów magnackich. Proszę teraz przejść parę kroków do przodu. Po prawej stronie, tuż przed oknem, wiszą cztery obrazy. Proszę przy nich przystanąć. Obraz po lewej u dołu przedstawia księżną marszałkową Izabelę Lubomirską, żonę Stanisława Lubomirskiego, ostatniego właściciela Łańcuta z tego rodu. Założonej pod koniec XIX wieku przez księcia Michała Radziwiłła. Tym razem przyjrzyjmy się komodzie. Technika misternego układania różnokolorowego drewna zwana jest intarsją. Jesteśmy teraz w ubieralni To pierwsze pomieszczenie apartamentu damskiego, przeznaczonego dla pań. Obecny swój wygląd ubieralnia zawdzięcza Elżbiecie. Jesteśmy w łazience, zwanej od koloru kafelków. Wjeżdżając, hrabia Potocki pozostawiał zamek pod opieką swojego zarządcy, Juliusza François Bouchera. Ściany tego salonu zdobi boazeria w stylu Ludwika XVI. Nazwa stylu wywodzi się od króla Francji, który panował w drugiej połowie XVIII wieku. Proszę zwrócić uwagę na to, jak sztukaterie ścian i sufitu pięknie harmonizują z podobnym wykończeniem. Jadalnia obecny swój wystrój zawdzięcza ostatniej przebudowie zamku na przełomie XIX i XX wieku. Boazeria Stefana Łomińskiego uzasadnia. Styl ten nawiązuje do sztuki plastycznej, czyli pochodzącej ze starożytnego Rzymu i Grecji. Główną cechą budowli klasycznych była symetria. Rozglądając się po sali, proszę zwrócić uwagę na symetryczne rozmieszczenie czterech par wlewowych drzwi oraz umieszczenie górnych i dolnych okien w tej samej linii. Sala barowa dobudowano w latach 70. XVIII wieku na zlecenie siatki marszałkowej. Dzisiejszy wygląd stojący w kącie używany do czytania rady. Jeśli są Państwo
Chyba karawan pogrzebowy.
Choć zamek cieszy się elegancją, było to przede wszystkim pomieszczenie użytkowe, gdzie każdy element był przemyślany i w pełni I bocznych ściankach umieszczone są herby pierwszego ordynata i jego małżonki. Jest to najstarsza kareta w Otwocku. Wyprodukowano ją w Wiedniu w roku 1830. Stojąc twarzą do karety galowej, proszę spojrzeć na pojazd tuż po Państwa prawej stronie.
To ten z boku tutaj, z tymi żaluzjami.
Komplet podróżnych.
Po prawej stronie.
Jest to kareta sypialna, nosząca francuską nazwę dormeuse, od słowa dormir – spać. Łatwo rozpoznać ją po żaluzjach charakterystycznych dla karet podróżnych. Po jeździe można było spać w czasie jazdy. Słono. Tak więc kalecz à la Dogon to po prostu pojazd powożony w stylu domu. Te ze złotych pochodzą ze skrajnej i stylu życia polskiej arystokracji wraz z całym jej kulturowym dodatkiem. Wóz podjazdowy.
To ten z rogu tam po prawej stronie.
Ten duży, ciężki, wieloosobowy pojazd służył do polowań zwanych podjazdami na sarny i kozły. Rozpoczynano je latem, a kończono późną jesienią. Były to Jest on wyposażony w składany dach, ale wbrew pozorom nie jest przeznaczony specjalnie dla panów. Chronił przed słońcem myśliwych bez względu na płeć. Choć dodać należy, że w polowaniach podjazdowych brały też udział kobiety. Wozy łańcuckie są bardzo wysokiej jakości. Błotniki wykonano ze skóry, zaś materace na ławach pokryto manchesterem, modnym wówczas rodzajem sztruksów.
To ty mi robiłeś zdjęcie.
Ale wyszło.